Zielona herbata, twoja sekretna broń w walce o zdrowie i sylwetkę. Zielona herbata, znana i ceniona od tysięcy lat, jest jednym z najpopularniejszych napojów na świecie. Jej niepowtarzalny smak i aromat w połączeniu z wieloma korzyściami zdrowotnymi sprawiają, że coraz więcej osób sięga po nią na co dzień. W tym artykule dowiesz się, dlaczego zielona herbata jest uznawana za cud natury, a także jak możesz wykorzystać jej właściwości odchudzające, by osiągnąć swoje cele zdrowotne i sylwetkowe. Co sprawia, że zielona herbata jest tak zdrowa? Zielona herbata jest bogata w antyoksydanty, szczególnie katechiny, z których najważniejsza to EGCG, galusan, epigallokatechiny. To właśnie te związki są odpowiedzialne za wiele korzyści zdrowotnych, takich jak ochrona przed wolnymi rodnikami. Antyoksydanty neutralizują szkodliwe wolne rodniki, które przyczyniają się do starzenia się organizmu i wielu chorób. Wsparcie dla układu sercowo-naczyniowego. Regularne picie zielonej herbaty może obniżyć poziom złego cholesterolu LDL i poprawić elastyczność naczyń krwionośnych. Poprawa zdrowia mózgu. Zielona herbata wspiera funkcje poznawcze, może zmniejszać ryzyko choroby Alzheimera i Parkinsona. Zielona herbata a odchudzanie. Jeśli Twoim celem jest utrata wagi, zielona herbata może być Twoim sprzymierzeńcem. Badania wykazują, że regularne spożywanie tego napoju wspiera spalanie tkanki tłuszczowej i przyspiesza metabolizm. Katechiny zawarte w zielonej herbacie stymulują metabolizm. EGCG w połączeniu z kofeiną może zwiększyć termogenezę, proces, w którym organizm spala kalorie, by produkować ciepło. Oznacza to, że pijąc zieloną herbatę możesz spalić więcej kalorii nawet w spoczynku. Zielona herbata może pomóc szczególnie w redukcji tkanki tłuszczowej na brzuchu. Działa to dzięki wspomnianym katechinom, które wspierają proces lipolizy, czyli rozkładu tłuszczu. Niektórzy uważają, że picie zielonej herbaty może pomagać w kontrolowaniu apetytu. Choć nie jest to jednoznacznie potwierdzone przez badania, wiele osób odczuwa mniejszą chęć podjadania, gdy regularnie sięga po filiżankę tego napoju. Zielona herbata może poprawiać wrażliwość na insulinę i wspierać stabilizację poziomu cukru we krwi, co ma kluczowe znaczenie w procesie odchudzania. Skoki cukru mogą prowadzić do nagłych napadów głodu, więc zielona herbata może pomóc w utrzymaniu stabilności. Jak pić zieloną herbatę, by schudnąć? Jeśli chcesz maksymalnie wykorzystać potencjał odchudzający zielonej herbaty, warto zastosować kilka praktycznych wskazówek. Pij ją regularnie, aby zauważyć efekty. Zaleca się picie 3 do 5 filiżanek dziennie. Unikaj cukru. Dodawanie cukru lub słodzików może zniweczyć jej korzystne działanie na wagę. Nie parz zbyt długo. Zaleca się parzenie zielonej herbaty przez 2 do 3 minuty w temperaturze 70 do 80 stopni Celsjusza, by uniknąć gorzkiego smaku i utraty cennych składników. Najlepiej przed posiłkiem. Picie zielonej herbaty przed jedzeniem może wspomagać kontrolowanie apetytu i pobudzać metabolizm. Inne korzyści zdrowotne zielonej herbaty.
Zielona herbata to nie tylko napój dla tych, którzy chcą schudnąć. Oto kilka dodatkowych powodów, by włączyć ją do swojego codziennego menu. Wzmocnienie układu odpornościowego dzięki wysokiej zawartości antyoksydantów. Zielona herbata wspiera układ odpornościowy, pomagając organizmowi bronić się przed infekcjami. Poprawa zdrowia skóry. Antyoksydanty obecne w zielonej herbacie pomagają zwalczać wolne rodniki, co może opóźniać procesy starzenia się skóry i zmniejszać ryzyko pojawienia się zmarszczek. Detoksykacja organizmu. Zielona herbata wspiera naturalne procesy oczyszczania organizmu, pomagając w usuwaniu toksyn. Wspomaganie zdrowia jamy ustnej. Katechiny obecne w zielonej herbacie mają działanie antybakteryjne, co może zapobiegać rozwojowi próchnicy i chorób dziąseł. Podsumowanie. Zielona herbata to prawdziwy dar natury, który może pomóc Ci nie tylko zadbać o zdrowie, ale także osiągnąć wymarzoną sylwetkę. Regularne picie tego napoju wspiera odchudzanie, poprawia metabolizm, wspomaga spalanie tłuszczu i pomaga kontrolować apetyt. Dodatkowo jej korzystny wpływ na układ sercowo-naczyniowy, skórę i odporność sprawia, że warto uczynić ją stałym elementem swojej diety. Pamiętaj jednak, że zielona herbata nie jest cudownym środkiem na odchudzanie. Klucz do sukcesu leży w zdrowej diecie i regularnej aktywności fizycznej. Filiżanka zielonej herbaty może być jednak doskonałym wsparciem na tej drodze. Sięgnij po nią już dziś i przekonaj się, jak wiele korzyści może Ci przynieść.